Ale samochód. Jaki fajny samochodzik, żeby mieć takie auta. Polska jest bogatym krajem, no takie auta, żeby takie auta trafiały na autokasację, bardzo ładnie. Skóreczki, wszystko, fajny sprzęt. Naprawdę.
Cześć kierownik. Witam. Co kierownik?
No, czekaj, czekaj Zbychu, bo mam, zobacz. Poczekaj, muzyczkę sobie, zaraz momencik, co ty...
Co ty tam muzykę? Zostaw tą muzykę. Co ty robisz?
Poczekaj, czekaj. Czekaj, ci pokażę. Zobacz, jakie auto.
Kierownik, ty mi nie pokazuj tego, co jest.
Co ty chcesz?
Stoi, zobacz, że stoi.
Co stoi?
Telefon stoi, rozumiesz?
Co ci stoi?
Subskrypcji nie ma.
Czego nie ma?
Subskrypcji nie ma. No telefon stoi, no normalnie.
Zbyszek.
No a co może mi stać?
Taki telefon?
Tak.
On ci stoi.
Tak.
A co ty tutaj masz?
Szukam subskrypcji, nie ma subskrypcji.
No bierze cię czy co?
No co jak mnie bierze? Normalnie nic mnie nie bierze, tylko widzę, że co się dzieje. No coś nie tak jest.
Oglądalność spadła?
No a jak?
Nie, tam Zbychu wszystko jest. Zobacz, jaki ładny samochodzik mamy, patrz. Zobacz.
No ładne auto jest.
A co ty tam, statystyki oglądasz?
No i idę sobie tutaj w tą stronę, patrzę i wczoraj patrzyłem, dzisiaj proszę ciebie, telefony proszę stoją w miejscu, no normalnie, no nie ma subskrypcji.
A dużo ludzi ogląda, tylko nie lajkuje, tak? Nie subskrybuje, tak?
No tak, no. Coś trzeba poradzić z tym.
Aha. Coś trzeba z tym zrobić, tak? No to zobacz, chodź przejdziemy się po placu, zobacz, pokażemy.
Dokładnie.
Zobacz, jakie auta trafiają teraz na autokasację. Zobacz.
Piękne, no auta to są ładne, naprawdę.
Piękny, zobacz.
Autka są super, no.
Zobacz.
Silniczek jest ładny. O, panie.
Pierwsza klasa.
Super, tu. 1.9.
Ale zobacz, jaki środek, Zbychu.
No.
No pokażmy coś fanom, żeby bardziej nas zaczęli oglądać, tak?
Skórka. Piękna rzecz.
Zobacz.
Ty, i z tyłu też ma. Skórka.
No, a ty widziałeś, żeby z przodu był welur, a z tyłu skórka?
No to różnie to się trafia.
Albo odwrotnie?
To tak samo jest z tymi telefonami. Ludzie oglądają, proszę ciebie, i subskrypcji nie dają.
Subskrypcji, ty musisz telefon zmienić, bo u mnie to pokazuje, że ludzie lajkują.
No, dobra. Zmienię. No to ja nie wiem, musisz, ja zobaczymy, no.
Zobaczymy, tak?
Tak.
Zobacz. Limuzynka jeszcze czeka.
Jeszcze czeka na klienta.
Mamy, zobacz, Iveco ładne.
Dobrze.
Trzeba pokazywać, no to musimy coś pokazywać.
Opeleczek?
Zobacz.
Zafirka?
Piękna, zobacz, na ksenonie, Zbychu.
Piękna rzecz.
Zobacz, Zbychu.
No.
Ty w rowerze nie masz takich sprysków?
Powiem ci, że nie.
Nie masz.
Ale chyba jak nie będzie klienta, to ja sobie te światełka zamontuję u siebie. Przy rowerze.
Zobacz, jaka perełka się trafiła teraz, patrz.
O, tam coś chyba będzie wjeżdżało.
Nie.
O, panie kolego.
Zobacz, jaka perełka się trafiła.
Koteczek, koteczek.
No, ładny, co?
Śliczny, ale piękny.
Dobra.
Kierownik może...
A może ty kierownik się tak weźmiesz? Co?
Nie, Zbychu, myślę, że może sobie trochę go podszykuję.
O, ty. Super.
To przewiozę cię do sklepu po bułki, dobra?
Kiedyś jeździłem.
Jeździłeś takim?
Jeździłem.
Dobra, chodź, pokażemy tym fanom.
Super się jeździ. Kierownik, ty myśl coś z tymi telefonami. Może Ghostu coś poradzi, Dawid może.
Ale czekaj, słuchaj, to trzeba grać i pokazywać ludziom, ale co my mamy do naszego, zaoferowania dla ludzi, tak? Zobacz, mamy piękny plac, piękne samochody, części.
No to ty. Czekaj, ja go wyczyszczę, czekaj, będzie ładniejszy.
Nie rusz tego kota, zostaw.
Ale ja go chcę pogłaskać, żeby on był łaskawy.
Chodź, idziemy dalej. Chodź, zobacz.
Piękna rzecz.
Na Renault, zobacz jaki Yarisik, patrz.
Renuba
Zobacz, jakie ładne te Toyotki są w środku.
No bo one są, one z zewnątrz są duże, małe, znaczy małe są na zewnątrz, a duże są w środku.
Zobacz. No. Powiem ci, że twoje te to...
Ale ja wolałbym tego Jaguara.
Ghost!
No, słuchaj no.
Ghost, zobacz. Znaczy nie tak, Zbychu, zobacz.
Słuchaj.
Ghost głupotami się nie zajmuje. Zobacz, robotę ma, zlecenie dostał, zobacz.
No jest zlecenie jest.
Nawet dla klient zamówił nadkole, co jest, zobacz.
Połowa, druga połowa tam leży.
Mógłby sobie kupić w zamienniku, ale kupiłby Chińczyka. I niestety, żeby dopasować takie nadkole
A też nie połamać.
do takiego samochodu nieoryginalne, będzie miał bardzo ciężko. Więc zobacz, nawet u nas zamówili ludzie nadkole.
Tak. Bardzo dobrze, to się bardzo cieszę.
Widzisz? Ale wiesz, co mu się stało? Stoi mu.
On mi stoi normalnie, człowieku. No zobacz, normalnie mi stoi, proszę ciebie.
Co ci stoi? Robota ci stoi?
Słuchaj, biorę telefon, rozumiesz, włączam, szukam subskrypcji, proszę, nie ma i stoi, rozumiesz? I stoi, normalnie stoi.
Może trzeba zresetować telefon.
Tak.
Nie wiem, nie wiem.
Może ja ci oddam swój, u mnie nie stoi.
Zobacz, sprawdź, sprawdź.
No jasne.
Możesz sprawdzić, sprawdź.
Nie sprawdzę, ja głupotami się nie zajmuję, no.
To nie są głupoty, to są bardzo poważne sprawy, no.
To co ty radzisz? Co mu zrobić?
Może live'a.
Jakiego life'a? Co ty do mnie mówisz?
A co ty mówisz?
No, wyjść na żywo do ludzi.
Jak wyjść na żywo? Do teatru jechać?
A my gdzie jesteśmy? A co, nie żywi jesteśmy?
Tak.
Przecież żywi jesteśmy.
Ale można się umówić z widzami, napisać na Facebooku, że o tej, o tej godzinie tego, tego dnia się umówić i...
Co my mamy teatr zrobić? Ale gdzie? To teatr telewizji? Mamy stanąć na scenie jakiejś?
No nie, no przez telefon komórkowy. Mamy Messenger, mamy dzisiaj XXI wiek, także można w ten sposób.
Ale czekaj, jak te live'y, bo ja nie wiem, o co chodzi.
O, panie. Ty.
I co to jest, że co, my...
Wychodzimy po prostu do ludzi.
Gdzie wychodzimy? Za bramę? On już nie lepiej, żeby mi nie wychodził za bramę.
Nie, umawiamy się gdzieś do kawiarni przy kawce. Usiądziemy sobie spokojnie, nie tutaj przecież, nie przy ciuchach. Na spokojnie, roboty nie ma i rozmawiamy z ludźmi, no.
A i rozmawiamy z ludźmi, tak? A, to w ten sposób.
A i co, ludzie się będą pytali, co go boli, tak?
No, a co go boli, no.
Czy on mnie lubi, czy ja jego lubię, czy on ciebie
No właśnie.
A ty wiedziałeś o tym, że to można taką
lubi, tak?
No to już dawno o tym wiadomo, no przecież.
rzecz zrobić? Zobacz.
My mamy zespół swój, tak?
No.
Dlaczego się nie dzielisz takimi wiadomościami z nami?
Bo nie mnie nikt nie pytał.
Ale posłuchaj, widać jest...
A nie chodzisz i mówisz, ci stoi, no. Albo robota ci...
No bo telefon, no normalnie, najzwyczajniej w świecie, no.
No dobra, dobra, panowie, dobra.
Trzeba się dzielić takimi wiadomościami.
Gdzie to, kiedy to trzeba robić te live'y?
No to w przyszłym tygodniu można się mówić.
Ale to po południu, rano?
Po południu gdzieś tak myślę. 21 to
No dobra, no to spróbujemy, tak?
Trzeba będzie spróbować.
No to...
na wtorek, w poniedziałku to nie, ale we wtorek może być mi się
Aha.
No dobra, no to zrobimy, zobaczymy, czy będą nas widzowie chcieli takiego live'a, to ktoś tam coś może napisze w
i pasuje.
Zobaczymy.
komentarzu, że chce takiego live'a, to już zrobimy, tak?
To co, umawiamy się na wtorek, na 20?
No. No to z widzami możemy się umówić.
To 21 grudnia, we wtorek.
Może być. Świąteczny live taki?
To jest świąteczny live.
Może być, no dobra.
Dobra.
No dobra, ale chodź Zbychu dalej, pokażemy wszystkim, co u nas jest.
Dobra.
Dobra.
Ghost, ty.
Odkręcaj ten nadkola, ja
To już na pewno ci już nie
No
będę
stoi.
dobrze, że Ghost.
Już nie.
Już nie.
Zobaczymy.
<laughs>
Ghost, dobrze, że myślisz o takich tematach, ale dobrze też, że zajmujesz się robotą.
Dobra.
No, przyjemny pożytek.
Przyjemnej pracy.
No, dobra, na razie.
Przyjemnej pracy. Chodź. Jeszcze kierownik był, jedna sprawa mnie nurtuje.
No.
Ten smarcik, wiesz? Ten
Zobacz, patrz tam Smart. Smart był pokazywany, zobacz.
Honda, to jest za duży samochód.
Honda, Honda, ale wiesz, ile ludzi szuka do tego gratu? A zobacz, dzisiaj przyjechała czerwona, a na placu stoi niebieska.
Części tak.
Tu jest, Zbychu, to są samochody z duszą, zobacz.
Ja mówię o tym.
Wiesz, co to znaczy?
No Volvo, no stare Volvo, no stare Volvo, no.
Stare Volvo, 2,5 silnik, człowieku.
No.
2,5 Volvo w benzynce, 95 rok. Zobacz, jak ten samochód wygląda.
Ja wiem, dlaczego on tak wygląda.
Dzisiaj nowe samochody tak nie wyglądają.
Dlatego, bo był mało jeżdżony. I dlatego silnik jest zdrowy, zawieszenia są...
Bo takie samochody się dba i zobacz, to jest blaszka, wszystko.
No takie tak.
Może ktoś będzie potrzebował taki przód, więc zapraszamy do nas, co nie?
Bardzo rzadkie, bardzo, bardzo rzadka, bardzo... Oj, Lancia piękna.
Lancia rządowa.
No właśnie.
Zbychu, taką Lancią to mógł jeździć nawet ktoś od nas, z naszego rządu, wiesz?
Tak mi się wydaje.
W dawnych czasach oczywiście, co nie?
Oczywiście, że tak.
Ale zobacz, zobacz, jak te samochody, Zbychu, wyglądały. Zobacz, jakie tu jest siedzenie, jaki welurek.
No bo to jest wygodne, no. Bo to...
Teraz skór takich nie robią jak welurek.
Jeżeli to jest samochód dyplomatyczny był, no to musi być wygoda, bo dyplomaci nasi lubią...
Ale ciężki, zobacz.
No bo to musi być ciężkie.
Tu kopniesz, zobacz. Tutaj nic się nie dzieje. A teraz byś kopnął w taki nowy, to by się wgoł.
Ale miękki jest.
Chodź, Zbychu, bo nie ma czasu, chodź.
A i tam nie ma tak. Jest czas. Ta mazdeczka jeszcze jest fajna też, proszę bardzo. Przodzik jaki ma piękny. Zobacz, o tutaj jakiś śmieć leży. Zobacz. Ty zapomniałeś, kierownik, o tej Maździe. Zobacz.
Ja nie Zbychu, jak ja zapomniałem, to ktoś z widzów sobie przypomni, może coś u nas kupi, co nie? W Piotrostalu pamiętajcie, że możecie zakupić wszystkie części od wszystkich samochodów, które znajdują się u nas na placu.
Przypominamy. Tak jest. Zgadza się. Jeszcze jedna rzecz jest, zobacz. O, Toyotka, proszę bardzo, Toyoteczka stoi. Widzisz te twoje ukochane Toyotki.
Patrz, Toyota, patrz, jak się Passat złamał.
Ten Passat to on chyba tutaj na tym bagażniku coś ciężkiego wozi.
Zobacz, Zbychu, patrz, jakie rarytasy się trafiają w Piotrostalu.
Proszę bardzo, oponeczka.
Zobacz, opona z tego roku.
Nówka. Nówka sztuka.
Felgę ktoś sobie ładnie zrobił, widzisz, nowe felgi. I zobacz, Passat ktoś naprawdę o niego musiał bardzo dbać, ale ktoś mu wjechał w dupkę na światłach i niestety i stanął.
Tak. I stanął, normalnie stanął, no widzisz.
No, ale bardzo ładny, zobacz, jaki ładny przód.
To dobrze, kierownik, zobacz te twoje Toyotki ukochane, patrz, twoja Toyotka, zobacz.
Zobacz.
O, Karina, Karinka, trójeczka, zobacz.
To jest, zobacz, to jest Karina.
No.
To jest super auto.
No. I powiem ci, że jeszcze coś z tego może być.
Super. Zobacz, jaką gałę ma.
Ale. Ła!
Zobacz, jaką gałę ma drewnianą, widziałeś? Piękne auto.
A i rączka jest super, zobacz do tego, do ręcznego.
Piękne auto, naprawdę. Piękne auto. Więc dobra, Zbychu.
Bardzo ładnie. Dobrze, kierownik, to ja idę, popracuję trochę, bo ja mam koła do wyjęcia, jak mówiłem.
Dobra, to jeszcze do wszystkich powiem to tak.
Zrobimy.
Zapraszamy do Piotrostalu. Możecie u nas kupić części, zezłomować auto. Oczywiście oddać złom. I zapraszamy, jak nam to jakoś wyjdzie, na tego live'a we wtorek 21. A godzinę podamy jeszcze.
Zapraszamy po części.